Witaj. Usiądź lub połóż się jak Ci wygodnie. Znajdź dla siebie najbardziej komfortową pozycję. Weź głęboki wdech przez nos, przytrzymaj powietrze, a teraz je wypuść. I jeszcze raz. Głęboki wdech, przytrzymaj i długi i głęboki wydech. Czas rozpocząć Twoją wizualizację. Wyobraź sobie, że budzisz się absolutnie wypoczęta. Otwierasz oczy i widzisz swoją wymarzoną sypialnię, urządzoną tak, jak zawsze tego pragnęłaś. Czujesz, jak Twoje ciało jest rozluźnione. Twoja twarz, czoło, żuchwa są rozluźnione. Twój kark, ramiona są rozluźnione. Twój brzuch i biodra, nie ma tam żadnych napięć. Tak samo jak w nogach, udach, łydkach czy stopach. Twoje ciało jest absolutnie rozluźnione, a ty niesamowicie wypoczęta. Obudziłaś się ze spokojem. Tego ranka nie musisz się śpieszyć, bo przecież to ty decydujesz, jak ma wyglądać twój poranek. Przeciągasz się leniwie i odkrywasz, aby wstać i podejść do okna. Za oknem masz piękny widok, tak jak pragnęłaś. Uśmiechnięta i szczęśliwa idziesz do łazienki. W lustrze widzisz swoje odbicie. Widzisz tam twarz kobiety szczęśliwej, wypoczętej, zadowolonej z życia. Widzisz błysk w swoim oku, promienny uśmiech. Z radością myjesz zęby, twarz i schodzisz do kuchni, aby przygotować swój ulubiony napój z rana.
Nieważne, czy będzie to kawa, herbata, a może woda z cytryną. Tak czy inaczej czujesz zapach unoszący się po kuchni. Kuchni, o której zawsze marzyłaś. Z kubkiem w ręku kierujesz się do ogrodu. A może to balkon, bądź duży taras? Tak czy inaczej czujesz pod stopami podłoże, kiedy wychodzisz na zewnątrz. Jest to trawa, czy może kafelki? A może wychodzisz prosto na piaszczystą, cudowną plażę? Tak czy inaczej, czujesz, jak wiatr delikatnie porusza twoimi włosami, a na twarzy czujesz promienie słońca. Wystawiasz ją ku słońcu. Bierzesz głęboki wdech i czujesz zapachy. Czy są to zapachy ogrodu? A może zapachy miasta? A może czujesz słony zapach morza? Delektujesz się tą chwilą, bo wiesz, że masz teraz czas dla siebie. Żyjesz życiem, którym zawsze chciałaś żyć. Nigdzie się nie śpieszysz, bo to ty dyktujesz warunki. Jesteś spokojna, jesteś spełniona, jesteś szczęśliwa. Możesz usiąść i delektować się swoją poranną kawą, herbatą albo wodą. Możesz spokojnie zaplanować swój dzień tak, jak chcesz. Możesz uśmiechać się i o nic nie martwić, bo wszystko masz pod kontrolą. Wiesz, że ten dzień będzie kolejnym udanym dniem, że wszystko pójdzie po twojej myśli, a ty możesz spokojnie pić swój napój i cieszyć się tymi promieniami słońca na swojej twarzy i delikatnym wiatrem, który porusza twoimi włosami. Możesz delektować się każdym dźwiękiem, każdym zapachem. Twoje stopy mogą utonąć w piachu, w trawie albo cieszyć się chłodem kafelek na tarasie.
Żyjesz teraz życiem, o którym zawsze marzyłaś. Wiesz, że jesteś kreatorką tego życia, że możesz zmieniać je do woli, tak jak tylko chcesz. I robisz to spokojnie, z dużą dozą pewności siebie, bo wiesz, że będzie tak, jak ty chcesz. Patrzysz na swoje dłonie, w których trzymasz kubek lub szklankę. Są zadbane. Patrzysz na swoje nogi i wiesz, że należą do zgrabnej kobiety. Masz ochotę przytulić całą siebie i podziękować sobie za to, że tak daleko doszłaś, że możesz teraz cieszyć się swoim spokojnym, wymarzonym życiem, pełnym radości i miłości. I wiesz, że zasłużyłaś na to.